Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy LA Clippers w NBA 2K24. Przed nami sezon 1989-1990. W poprzednim odcinku wygraliśmy pierwsze mistrzostwo NBA, więc to jest na pewno pierwsza rzecz, która jest najważniejsza, o której oczywiście teraz na pewno trzeba i należy wspomnieć. Jeszcze oprócz tego w sumie kogo my wydraftowaliśmy ostatnio, bo zapomniałem Shawn Kemp, tak, właśnie miałem mówić, że wiedziałem, że kogoś dobrego wydraftowaliśmy. Wydraftowaliśmy Shawna Kempa, który na obecną chwilę będzie naszym rezerwowym power forwardem, ale prawdopodobnie będzie u nas pełnił rolę podstawowego centra. Zakładam, że tak to ostatecznie będzie wyglądało, bo mamy już Pippena jako power forwarda, ale akurat miałem pierwszy pick. Nawet nie wiedziałem, że w ogóle będziemy mieli jakikolwiek taki dobry pick, a mieliśmy akurat pierwszy, więc czułem, że jakby to moment, w którym powinniśmy kogoś po prostu dobrego wydraftować i czułem, że najbardziej potrzebowaliśmy skrzydłowego, bo nie mieliśmy tak naprawdę jakiegoś dobrego rezerwowego power forwarda przedtem, bo Horace Grant grał jako small forward i jako power forward, dlatego pomyślałem, że Shawn Kemp jest najlepszą opcją i dlatego właśnie nasz zespół ma tutaj leciutkie zmiany. Dałem też Jordanowi 97 overalla, tak już wiem, bo powinien według mnie dalej iść w górę, nie powinien się zaczynać nagle, bo on się oryginalnie zaczyna na 95, to było dość, dość dziwne. Dalej Jordan walczy o nagrodę MVP. Tutaj w tym poprzednim sezonie wydaje się, że no gdyby Magic Johnson nagle nie wystrzelił, bo Magic Johnson w sezonie 87-88 miał 23 points per game i to był jego career high. I nagle właśnie w poprzednim sezonie wystrzelił do 29, co było znikąd praktycznie. No i myślę, że przez to tylko Jordan nie wygrał z nim, bo miał po prostu znikąd właśnie niesamowity sezon. Choć i tak według mnie miała pewną okazję i po prostu jednak wybrali właśnie, że to Magic Johnson wybrał, że wygrał nagrodę. 2 lata wcześniej tutaj Larry Bird tak naprawdę przeszkodził głównie. No myślę, że w tym roku, patrząc na to, że zakładam, że będziemy mieli świetny sezon, plus Jordan zakładam, że będzie dalej bardzo dobry, no to liczę, że to będzie sezon, w którym będziemy mieli MVP-ego. Mam naprawdę dużo na to nadzieję. Pora pozmieniać tutaj te minuty. Shawn Kemp myślę, że będzie miał na razie 14 minut. Na razie myślę, że możemy coś takiego zrobić. Dell będzie miał 20 pewnie jako nasz six man. Pippen dostanie 34 minuty, bym powiedział. I jeszcze myślę, że Drazen Petrovic 32 minuty. Tak bym powiedział, że to będzie wyglądało. Zaczynam. Pierwszy mecz jest Sacramento, wygrywamy tutaj. William Bedford, kontuzja, plus też porażka tutaj. Golden State Warriors. Tutaj wygrywamy ładnie. Potrzebuję właśnie, żeby Jordan czasem nie planował jakiegoś właśnie, żeby nie czasem nie poszedł w dół z tymi points per game, bo nigdy nie wiadomo, nagle w jakimś sezonie nagle może właśnie iść w dół z tymi points per game, więc liczę, że tutaj nic takiego nie będzie. Przegrywamy z Minnesotą. Wygrywam tutaj z Portland. Właśnie tutaj troszkę dużo tych kontuzji, bardzo dużo kontuzji, patrząc na to, że dopiero zaczynamy sezon, a już te kontuzje niestety się sypią tutaj. Bedford wraca do gry, wygrywamy z Lakers, to dobrze. I Jordan też, jak Magic Johnson zaczyna ten sezon. On w ogóle właśnie w poprzednim sezonie average 31 punktów, więc właśnie to jest dosłownie znikąd, można tak powiedzieć, jakby nikt nie mógł tego przewidzieć. No teraz troszeczkę mu to spadło, ale dalej wygląda dobrze, dalej wygląda dobrze, więc dalej będzie na pewno musi po pierwsze być first seedem i mieć jak najdalej Lakers od nas, no i po drugie Jordan musi po prostu być dobry, krótko mówiąc, Jordan musi być po prostu dobry.
Jak na razie w miarę widzę, że jeden mecz zagra świetnie, drugi następny za to troszeczkę gorzej. Mecz teraz ze Spurs, wygrywamy ładnie. No jak na razie właśnie tak Jordan się waha. Za dużo asyst average'uje, za dużo on oddaje tych piłek. Po prostu masz dobrych zawodników, ale jesteś Michaelem Jordanem. Powinieneś, można powiedzieć, nie podać aż tak dużo, a dość dużo podaje. Jordan naprawdę nie potrzebuje aż tyle asyst tutaj average'ować, naprawdę nie potrzebuje aż tyle asyst average'ować. Average'uje za to career high steali, to fajnie. Career high też zbiórek. A naprawdę z jednej strony bym mu, można powiedzieć, obniżył podawanie, aby naprawdę, żeby po prostu głównie rzucał. Właśnie takie właśnie występy chcecie widzieć. 4-5 asyst wystarczy mi. Takich występów potrzebujecie więcej, Michael. Pomimo że przegraliśmy, to takich występów od niego potrzebuję więcej tutaj na pewno. Mamy first seeda. Hawks to jest najlepszy od nasz zespół. Dominique Wilkins, zakładam, że tam dalej jest. Tak, Dominique Wilkins jest. Jest Clyde Drexler. Ale no już nawet tutaj był jakiś czas. No ogólnie mamy solidny zespół. Ktoś jest kontuzjowany. Ten Lister może. A jak to wygląda u nas tak w ogóle? Jeszcze nie pamiętam właśnie, jak to wyglądało. Wszyscy są gotowi do gry, dobra. To wydaje mi się też właśnie, że mieliśmy tutaj ustawione rotacje. To teraz ponownie to będziemy mieli zrobione. Da się tutaj dla Dela. Jeszcze miał Drazen Petrowicz? Chyba tak, jeszcze Drazen Petrowicz miał te minuty. Albo powiem tak, wolę, że dać Jordanowi 38, szczerze. Bo po prostu chcę widzieć, żeby on wygrał tę nagrodę MVP. I dam mu też więcej minut, jeśli naprawdę potrzebuję. Paczka z Blazers niestety. Supersonics pokonujemy. Jordan 11 asyst. To i dużo. Pippen tutaj. Dobry mecz. Hornets pokonujemy. No także Michael naprawdę nie obniżać tych points per game. Naprawdę nie masz podstaw pod to właśnie. Rozumiem, że ma dobrych zawodników, ale on nie powinien by zapominać, jak się dobrze rzuca, można powiedzieć. Jakby to, że ma dobrych kolegów, wiadome, ale właśnie tak już wiem. To, że ma się dobrych kolegów, to nie znaczy, że się powinno zapominać, jak się rzuca. Tutaj dobry mecz z Lakers. Szczerze, zawsze w miarę się próbuję z Lakers dobrze pokazać, żeby pokazać, że on jest po prostu lepszy od Magica. Pokonujemy Pistons. Sonics pokonani. No troszeczkę Jordan, ale daje. Te points per game muszą pójść w górę. Fajnie, że troszeczkę asysty poszły. Źle to brzmi, ale fajnie, że poszły asysty mniej, bo po prostu czuję, że nie skupia się aż tak na podawaniu, tylko bardziej, że właśnie zdobywać punkty. Mamy first seed oczywiście. Lakers są na miejscu trzecim. Co u nas robią Charlotte Hornets? Wow. Nawet nie wiedziałem, że Charlotte, szczerze, jakoś zbytnio nie przypomina sobie, że oni kiedyś byli w konferencji zachodniej. Oczywiście to się wiadomo, że zmieni ostatecznie, ale no, wow, tego się nie spodziewałem, prawda, że ich tutaj zobaczę. Czy my tutaj kogoś mamy za to? O nie, tutaj akurat są wszystkie drużyny, które były normalnie. Tylko my po prostu mamy właśnie tych Hornets. Kogoś jeszcze tutaj mamy? Nie, można powiedzieć nieproszonych gości jakiś tutaj mamy.
To nie, chyba tylko właśnie ci Hornets. Tak dość dziwnie tutaj akurat są. Ale to nic, idziemy dalej. Ja czekam na pierwszy Award Race, żeby zobaczyć właśnie na początku stycznia, kto prowadzi w walce o nagrodę MVP. A muszę zobaczyć jakby, na przykład tutaj Jordan tak gorzej i on po prostu nie trafił. To przynajmniej dobrze, bo jakby chcę widzieć to, niż że na przykład mało rzuca. Chcę widzieć, że właśnie jakby on wtedy, no właśnie, jakby można powiedzieć, oddaje tych rzutów z gry tyle, ile powinien, więc to przynajmniej jest dobry, dobry znak. Pokonałem Hawks, Pacers pokonani. Po prostu niestety ta skuteczność musi pójść w górę. Ta skuteczność musi pójść w górę. Jest na razie Michael właśnie no 23 points per game, naprawdę. Czemu tutaj właśnie pokażę 23, a tutaj ma 24? Nie wiem, ale tak czy tak. Musi to pójść w górę Michael, musi to pójść w górę naprawdę. Nie powinno to być aż tak właśnie nisko, zdecydowanie. No właśnie, takich meczów więcej, takich meczów od ciebie potrzebuje Michael więcej i musi tak grać, musi tak grać. Porażka niestety z Cleveland. Wygrywam z Lakers, dobra. Cleveland ponownie, tym razem wygrywamy. Za często się to ostatnio widzę Stocktona, a nie Jordana. Miami pokonujemy. Utah też tutaj wygrywamy. 20 rzutów to jest za mało, naprawdę. Jordan powinien oddawać, wydaje mi się, że przynajmniej tak 15 rzutów na mecz średnio. 30 zwycięstwo jest, a w ogóle nie zauważyłem tego nawet tam. Award Race tutaj sprawdzamy, no nie wiem, czemu się znowu jakby to jest zakłamywane, jakby o co chodzi, że tu można powiedzieć, to jest zakłamywane i to ma tych points per game, ale nie wiem, które, jakby gdzie wie, a dobra, miałem per 36, dobra. No to gorzej, że miałem per 36, to znaczy, że on na 23 punkty. Powiem tak, wiem jaką rzecz zmienię, wiem jaką rzecz zmienię. Zmienię tendencies, które mają zawodnicy. Jaką tendencję ma Stockton, bo to jest coś, co jakby nie zmieniam im atrybutów, zmieniam im po prostu, jak często próbują rzucać. Na przykład Stockton, jego jakby shot, gdzie to jest ten shot? Czy ja to gdzieś pominąłem? Gdzie to jest ten shot właśnie? Shot. 65 dajmy mu. Jakby to jest spoko. Potrzebuję Pippen na przykład. Pippen, ile ty masz na przykład? Jestem ciekawy. Ile ma tendency Pippen? Shot 69, dobra, dajmy mu troszeczkę mniej, 65. Na przykład, a Dell w sumie znaczenie z ławki, więc jakby jemu nie chcesz, tak? Drazen Petrovic na przykład. On powinien mieć znacznie mniej, on powinien mieć 70, on powinien mieć 70, tak. Czy ktoś jeszcze? No, zobaczymy właśnie, jaka będzie zmiana tutaj, może.
Bo chcę właśnie widzieć, żeby to Jordan właśnie, to on, może przez to potencjalnie, że też zawodnicy inni nie rzucają, wiadomo, że to może potencjalnie, ale wątpię, że to będzie wpływało źle na grę, bo to nie jest tak, że też jakby zabrałem im rzucać, tylko po prostu nie rzucajcie, zwłaszcza Petrowicz miał naprawdę bardzo wysokie shot tendency, nie rzucajcie aż tak dużo, jak właśnie macie rzucać, można powiedzieć. Nie rzucajcie aż tak dużo, Jordan się zajmie resztą. Więc cały czas na tym, no, czas trzeci, no dobra, mam nadzieję, że ten rekord go troszeczkę wywinduje i mam nadzieję, że teraz troszeczkę pójdzie w górę potencjalnie. Tym właśnie z ławki zawodników nie chcę zmieniać, bo nie chcę, żeby Del Curry miał mało, bo jednak potrzebuję, żeby ktoś był taki dobry z ławki. Drugie miejsce w walce o Defensive Player of the Year. First seed jest. Im niżej Lakers, tym lepiej byłoby dla nas. Kontrakt to jest pierwsza rzecz, którą sobie tutaj zrobimy. Walker, podpiszemy go oczywiście. Minimum deal, super, to fajnie, że mogę na minimum dealu go tutaj zachować. Kolejny minimum deal, kolejny minimum deal i to byłoby na tyle. Kontrakty będą się kończyli z Dellem i Petrowiciem i Bedfordem, dobra. To są takie rzeczy. Nie będę żadnych robił wymian, bo nie czuję w ogóle takiej potrzeby. Nie czuję żadnej takiej właśnie potrzeby. Philadelphia pokonana. I po tych zmianach widzę Jordana jako naszego main scorera. No i to jest to, co mam widzieć właśnie. To jest to, o co chodzi. Wiadomo, że nie musi, nie może być, nie musi znaczy być Jordan za każdym razem na pierwszym miejscu, ale powinien być właśnie. I o to chodzi. To shot tendency to był właśnie. Bo to jest jakby właśnie, to nie tak, że jakby im jakby pogarszam umiejętności. Oni mają cały czas takie same umiejętności, tylko że po prostu nie decydują się oddawać rzuty tak często jak przedtem. Jakby po prostu mniej, nie rzucają tak często. I to jest właśnie coś, co było potrzebne do zmiany. Można powiedzieć, to jest jakby po części jakby coś, co można powiedzieć, jakby trener mógłby potencjalnie powiedzieć. Jakby trener powinien na przykład powiedzieć, nie oddałem na przykład tyle rzutów aż, chyba że naprawdę masz nie wiadomo jaką sytuację. Aby można powiedzieć, żebyśmy się skupiali bardziej na tym Michaelu. Bo jednak no, nie po to się ma GOATA, żeby go nie wykorzystywać. Jakby jak masz takiego zawodnika w zespole, to trzeba to wykorzystać. Tutaj Petrowicz wygra Three Point Contest. Trzeci rok z rzędu zawodnik Clippers wygra Three Point Contest, tak w ogóle. Dobry mecz Jordana tutaj w West All Stars też mieliśmy tutaj. Pippena mieliśmy. Debiut Pippena w All Star Game'ie, to fajnie. I mieliśmy też Stocktona, więc pierwszy raz mieliśmy trzech All Starów. Warriors przed nami. Porażka z Warriors niestety. Sacramento Kings teraz. Tutaj wygrywamy. Phoenix Suns też zwycięstwo i to jest najważniejsze. Jordan, ile on average teraz punktów? 23-4. Dobra, powoli idzie tak powolutku w górę. Powolutku idzie w górę. Minnesota pokonana. Tutaj na przykład gorszy mecz. No też właśnie to jest jakby dla mnie niewytłumaczalne. Nie masz, <laughs> może być prawa, Michael, tylko 9 oddać rzutów z gry. Dobrze, potem wygląda naprawdę bardzo dobrze w następnym meczu. Washington Bullets. Pokonujemy, super. 23,5. No musi właśnie iść cały czas w górę, bo cały czas to jeszcze nie jest, może powiedzieć, to jeszcze nie jest to.
Co żebym chciał zobaczyć? Chciałem zobaczyć najpierw standings. Cały czas tutaj mamy prowadzenie. Hawks, czyli nikt nie ma 40 zwycięstw oprócz nas. To jest dobra wiadomość na pewno. Michael na drugim miejscu, przed nim tylko ten Magic Johnson. Ten Magic Johnson przed nim tylko. Defensywnie wygrywa. Points per game przegrywa, rebounds per game, assist per game. Tu przegrywa niestety. Stockton 18 asyst, Jordan 16 tylko punktów. Wygrywam z Denver, super. Też właśnie Jordan ma to shot tendency najwyżej jak się da, więc jakby też nie mogę, może powiedzieć, jakby go zmuszać, można powiedzieć, do rzucania, jakby. Jeśli nie odda też tych rzutów, no to jakby nic mu więcej nie mogę, jakby może powiedzieć, podkręcić tam. Po prostu czasami są właśnie mecze, w których po prostu nie trafię, no niestety. Suns pokonani. 32 punkty od Jordana, super. Tam chyba też 6 stealów miał, mam wrażenie. A żebym się cofnął tutaj, żeby upewnić się. Tak, miał 6 steali tutaj. Pippen 32 punkty. Utah pokonujemy. Houston Rockets też wygrywamy. Triple double Jordan, super, ale naprawdę points per game po prostu zawodzi mnie Michael niestety tymi points per game. Mam tutaj 50 zwycięstw, więc zerknijmy sobie na standings. Jakby właśnie ci jeszcze Lakers jakby się po prostu cofnęli, bo oni nie byli tak blisko, to jeszcze to by to też pomogło, a tak to też dość przeszkadza. Tych points, mam wrażenie naprawdę, że kluczowym czynnikiem jest to, ile ma tych points per game. Jeszcze raz tak wracając, powiem tak, od Stocktona też jeszcze mu zmniejszę troszeczkę, naprawdę. Nie jest to, myślę, że coś, co naprawdę będzie kluczowe dla nas, a może pomóc troszeczkę. Też damy Jordan, może nie, Pippen jednak, powiem tak, 60 Pippen, a Stockton jednak powinien mieć, Stockton 55 powinien mieć, tak to powinno wyglądać, na przykład, tak. Del Curry myślę, że on właśnie nie potrzebuje. Drażen Petrovic, powiem tak, jak Pippen ma tyle, no to Drażen Petrovic nie powinien mieć 70, Drażen Petrovic też powinien mieć na przykład 60. Dobra, no i tak to się będzie wyglądało, bo Manute bo zakładam, że nie ma wysokiego shot tendency, wątpię, żeby on miał wysokie shot tendency. 58, nie ukrywam, że więcej niż się spodziewałem. Damy mu ma 50. No zobaczymy, co teraz, czy jakieś będą zmiany widoczne. Aby to było więcej takich występów Michael. Abym widział więcej takich występów. No i właśnie od razu mu idą, to ile oddaje rzutów z gry, też mu poszło w górę. Może taki ostateczny jakby, na tej ostatniej prostej może Jordan pójdzie w górę. 24 points per game. Paczkę ze Spurs.
Naprawdę, Jordan, pomagam ci, więc odwdzięcz się tym, można powiedzieć, pomagam ci. Robię, co mogę, żebyś naprawdę to ty był tym gościem, który będzie rzucał jak najwięcej, żeby te twoje points per game poszły w górę. 24 points per game, zawsze to troszeczkę lepiej. Będziemy mieli pierwszy raz chyba. Czy poprzedni sezon mieliśmy 60 zwycięstw, czy nie? Nie pamiętam. No i to są właśnie takie występy. Takich było za mało. Było za mało takich występów Jordana. Te 40 właśnie 4 punkty. Za mało razy właśnie widziałem, żeby on zdobył 40 punktów przynajmniej. Jakby 40 punktów za mało razy zdobywał. 40 point gamesów było za mało. Co tutaj chciałem zrobić? Chciałem zobaczyć właśnie, jaki mieliśmy rok temu rekord. To był rekord, gdzie to był 62, czyli mieliśmy już 60 zwycięstw, dobra. Ale możemy ten rekord, no, ulepszyć naprawdę. Możemy jakby polepszyć może. Celtics, porażka tutaj. Bulls, wygramy z Chicago, 27 punktów Michaela. Sonics pokonani, 34 punkty Jordana. No powiem tak, nie będę już sprawdzał tej nagrody MVP. Chcę być, jakby chcę może powiedzieć zaskoczyć. Mam nadzieję, że pozytywnie, że jednak Jordan to wygra może. No, mamy dobry rekord. Jordan poszedł troszkę w górę, 24,5 punkta to average'uje, więc już troszeczkę lepiej. Przedtem average 24, więc właśnie poszedł w górę. Hornets pokonani, 33, ładnie. Kings pokonani, 35, no już prawie 25 punktów, no powoli, powoli jakby idzie to w górę. Tylko żeby to utrzymał do końca sezonu. Na przykład tutaj no 26 to zawsze lepiej niż tyle, co average'uje. 24, no właśnie on musi 25 co najmniej rzucać, 25 co najmniej. Tutaj 34 i już prawie average 25. Ostatni mecz sezonu 68-14, MVP jest Michael Jordan, udało się. Mamy to. Niesamowita skuteczność tak w ogóle, 62% z gry, że to jest naprawdę świetna skuteczność. 55 three point jest dobra, choć na pewno nie oddaje oczywiście aż tak dużo rzutów, tych rzutów za 3 punkty. W ogóle ile on oddał właśnie rzutów za 3 punkty w tym sezonie, tak z ciekawości? Oddał 11, 20 prób, 11 trafił, więc tak to wygląda. Dobrze, jak dobrze, naprawdę. To jest jedna rzecz właśnie, mistrzostwo już ma, Finals MVP ma, wszystko miał, tylko nie tą nagrodę właśnie tutaj, tylko nie tą nagrodę MVP, więc to chciałem mu zdobyć i ma. Michael Jordan jest MVP, pięknie. Tim Hardaway jest Rookie of the Year, Chris Morris Sixth Man of the Year, Hakeem Olajuwon Defensive Player of the Year, Michael Adams Most Improved, Michael Staffer nasz trener Coach of the Year, Bo Roberts Executive of the Year, Michael Jordan tutaj właśnie, jak wiemy, już MVP, All NBA First Team, jest też Scottie Pippen w All NBA Third Teamie, Jordan w All Defensive First i Scottie w All Defensive Second Teamie, All Rookie Teamie. Nie patrzyłem właśnie, jak sobie tak w ogóle propos rookies radził Shawn Kemp. Wiadomo, że to nie był jakby sezon, w którym był dla nas jeszcze jakoś bardzo ważną postacią. Jeszcze właśnie, bo tak już wiem, w przyszłości jest plan, żeby był naszym starterem, naszym starting centrem. Na razie jeszcze nie był taki plan.
Dobra, więc nasz line-up się nie będzie zmieniał na początek playoffs. Na początek playoffs nic nie będziemy zmieniać. 1-1. 2-1. Wow, 2-1. No dobra, to teraz to się zmieni. Teraz to się zmieni. 9-osobowy właśnie line-up. I 9-osobowy line-up. No dobrze tam dałem, tak? Dobrze tam dałem właśnie. To nie wiem, czemu ta gra jakby chce mi dać. Dobra, teraz mam wszystko gotowe. No dobra, więc Manute Bol będzie naszym dalej starterem. Nie wiem, czemu miałby nie być. Manute Bol 30. Na pewno Jordan będzie miał 40 minut. 42 nawet mogą dać. Tak. Pippen 34. Stockton 38. Drazen i też Dell z ławki może. Albo w sumie tak to się, myślę, tak to może wyglądać. Dobra, zobaczmy. No to jest dziwnie brzmi, ale walczymy o to, żeby nie zostać wyeliminowanym i my chyba będziemy wyeliminowani. Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Zostaliśmy właśnie wyeliminowani. Zostaliśmy właśnie wyeliminowani. Ta gra niestety jest niesamowita czasami, w złym sensie jest niestety czasami niesamowita, bo po prostu jakim prawem, naprawdę, jakim prawem my nie daliśmy rady w ogóle wyjść do... Nie byłem w 100% pewny, że będzie w repeat, ale na pewno byłem pewny, że wyjdziemy z pierwszej rundy, no to jest wstyd po prostu to, co my zrobiliśmy. Jakim cudem my to, jakim cudem naprawdę, nie rozumiem tego, po prostu nie ma to dla mnie w ogóle sensu, że my coś takiego zrobiliśmy. Nie wiem, nie wiem. Mamy zmianę strojów i parkietu. No nic, niestety się zdarza. Niefajna bardzo rzecz, ale niestety jak widać zdarza się. Mamy pika w loterii. I ten pik będzie pikiem dziewiątym. To spoko, bo w tym roku chyba mam wrażenie, że nie mamy tutaj zbytnio kogoś, kogo naprawdę bardzo chcę wydraftować, jeśli dobrze pamiętam. No tak, są tutaj właśnie dobrzy zawodnicy, ale nie wiem naprawdę, kogo tutaj bym jakoś bardzo chciał wydraftować. Jak tak patrzę, no to pozycja na przykład point guarda. No niby potencjalnie mógłbym draftować powoli jakiegoś młodego point guarda, niby, ale nie muszę teraz jeszcze to zrobić. Jak nie mam wysokiego pika, to nie będę tego robił. Shooting guard. Myślę, że jeszcze nie. Small forward też myślę, że nie musimy tutaj nic zmieniać. Power forward też nie musimy tutaj zdecydowanie. Pozycja centra. No potencjalnie mogliśmy power forwarda, bo właśnie tak już wiem, Shawn Kemp pewnie będzie centrem, więc potencjalnie moglibyśmy power forwarda, ale wątpię, że będziemy tutaj cokolwiek robili tak naprawdę. Head coach nam jest nowy potrzebny. Zostawimy Staffera, myślę. Mam nadzieję, że się zgodzi i Staffer zostaje u nas.
Szkoda na pewno właśnie, tak już mówimy, szkoda, ale nic nie możemy zrobić. To już się niestety wydarzyło i po prostu będzie to nas motywować. Często tak jest, że jakby jak pierwsze się mistrzostwo wygra, to nie jest tak, że teraz się każdy wygra następne jakby, więc z jednej strony się tak powiem, ja nie mam problemu do tego, że nie wygraliśmy mistrzostwa, mam problem jednak bardziej do tego, w jaki sposób to zrobiliśmy, czyli że w pierwszej rundzie odpadliśmy, no to jednak nie przystoi na pewno takiej drużynie, która miała taki dobry sezon. Chyba tutaj dalej nie mam jeszcze zbytnio miał takich zawodników, więc pójdziemy sobie dalej. Draft. Pierwszy jest wybrany tutaj przez Seattle Supersonics Derek Coleman. Utah Jazz wybiorą Gary'ego Paytona. Zobaczmy właśnie, kogo tutaj będziemy mieli. I są tutaj oczywiście zawodnicy, których kojarzę, ale nie ma tutaj zawodnika, którego naprawdę jak sobie tak na niego patrzę, to sobie myślę, chcę go mieć w zespole bardzo. Jest Toni Kukoc, ale nie wiem, wydaje mi się, że dwóch graczy, w sumie mamy trzech, bo Horace Grant, jeśli dobrze pamiętam, bo on miał brata bliźniaka chyba Harvey'ego, ale Horace Grant chyba był Bulls, więc jakby wydaje mi się, że za dużo już tych połączeń chicagowskich, można powiedzieć, u nas, więc nie chcę za dużo powtarzać, dlatego myślę, że Toni Kukoc, nie myślę, że nie będzie wybrany. Poza tym small forward, no mógłbym niby zrobić z niego power forwarda, a także mówię, nie chcę aż za dużo właśnie tych połączeń chicagowskich, można powiedzieć, robić. No myślę po prostu, że nie będziemy nikogo wybierać. Myślę, że po prostu, no powiem tak, nie będziemy po prostu nikogo wybierać. Oddam tego pika. Niby moglibyśmy takiego zawodnika, ale ja wolę przygarnąć dwa first roundowe piki. Na przykład to mogły być piki od... Potencjalnie Boston może być słaby właśnie, bo im się te gwiazdy będą kończyły za niedługo kariery i oni mogą się nie odbudować. Tak samo jak Lakers, tylko że nie wiem, komu bardziej. Myślę, że jednak bardziej Celtics byłbym. Jakby skusiłbym się bardziej na Celtics, żeby im dać, żeby od nich zacząć wziąć te piki. I od nich te piki weźmiemy się. Bulls, oni są w miarę najgorsi, mają tego Hakima cały czas. Myślę, że Boston właśnie z nimi zrobimy tę wymianę. Oni sobie wybiorą Louisa Stevensa, który wątpię, że im jakoś uratuje, można powiedzieć, skórę tutaj w najbliższych latach, jak Larry Bird, te legendy ogólnie będą kończyły kariery. First round z Chicago. Ja na przykład mógłbym z Lakers się dogadać i na przykład od Lakers mogę tutaj wziąć first round. To jest takie ryzyko, które mogę tutaj wziąć za takiego pika. Tutaj mamy jakiegoś second rounda chyba. A tutaj właśnie dalej na przykład takiego zawodnika jak Judd Buechler. To jest prawdziwy zawodnik na pewno bo po Game Face, ale też nie potrzebuję, dlatego możemy tego second rounda właśnie przerzucić na inny rok. Na przykład dwa second roundy od Bullets możemy dostać. No nie, Jordana <laughs> oczywiście nie będę dał. Mieliście w rzeczywistości. Czy oni naprawdę się na to nie zgodzili? Dosłownie przed chwilą oni sami chcieli tą wymianę, tylko przez przypadek dałem Jordana i nagle im się coś już nie podoba. No i teraz nagle się zgodzicie jakby. Jaka logika, nie wiem, jaka logika w tym była wszystkim. Dwóch tutaj zawodników było powyżej 80 overall, wow, no, okropny wybór Bucks na pewno. Na przykład mogli tutaj Mahmuda, Abdul Raufa, Kendall Hill, no byli tutaj lepsi znacznie gracze. Rookie signing, nie mam tutaj nikogo. Akceptujemy te opcje. Qualifying offer. Tak, Petrowicz i Curry i Belfort, każdego Bedford będę każdego z tych trzech chciał widzieć znowu w zespole.
Jest tutaj Dell, zaoferuję mu. Myślę, że spoko kontrakt. Myślę, że to będzie spoko kontrakt. Idąc dalej, Drazen Petrovic też, no on ma podobny, będzie zarabiał tyle samo co Jordan, tylko że przez 4 lata, bo Jordan zarabia 2 miliony przez 5 lat. No jakby co roku oczywiście te, można powiedzieć, te stawki idą w górę, jak dobrze wiemy. Przecież teraz jakby, jak zawodnicy podpisują maksy, to nie zarabiają po 2 miliony, oni zarabiają po jakieś 60 milionów niektórzy już teraz, na przykład, więc właśnie to się pozmieniało. Bedford, teraz jeszcze jak właśnie tak już wiem, chciałem znaleźć, też z miłą chęcią bym go przedłużył. Mam nadzieję, że się każdy zgodzi. Mogę zmaczować, bo w sumie jako mój trzeci point guard może być. Może być ten Vincent, więc byłby moim trzecim point guardem w taki sposób. Del Curry jest i jeszcze trzeci shooting guard jakiś, no to może Dan Ainge to jest, no nie wiedziałem, że zapomniałem, znaczy w sumie, że on grał przecież jakoś nie, ja go bardziej kojarzę teraz, bo on jest chyba GM-em Utah? Tak? Mam nadzieję, że nie mylę. Coś chyba jest jakby w staffie tam Utah. Jeśli się zgodzi potencjalnie na to właśnie, żeby minimum deala wziąć. Choć wątpię, że się zgodzi. No ale zobaczymy, zobaczymy. Small forward, no tutaj mam Granta, Higginsa i też Petrowicz, mam nadzieję, że wróci. Power forward 3 pozycje są, tutaj Bedford i jeszcze jakiś trzeci centr. Jak na przykład Mark Eaton tam był. Choć pewnie on jeszcze będzie chciał mieć jakieś właśnie pieniądze dość fajne, więc nie potrzebujemy mu po prostu. Nie jest zawodnik, trzeci centr nie powinien dostać aż tyle. Trey Rollins wracający do nas. Patrząc na to, że on był u nas, to spróbowałbym, ale nie będzie chciał minimum deala, dobra. No to spróbujmy jeszcze raz, tylko że nie minimum deala, a to właśnie na przykład, bo to jest nasz były zawodnik, miło by było go z powrotem zobaczyć u nas. Trey Rollins jego się nie udało, dobra, ale dobrze innych się udało. Trzech point guardów, trzech shooting guardów. Wszystko jest, tylko ten właśnie trzeci centr. Tutaj na przykład możemy, no to może to być na przykład, kto to może być? Randy Brewer tutaj widzę, że jest nasz były zawodnik, więc czemu nie? Randy Brewer niech do nas wróci, może być. Dobra, teraz jesteśmy ustawieni już na następny sezon. No, mam nadzieję, że to była taka wpadka w tym sezonie i że następny sezon ponownie wrócimy. W poprzednim mam wrażenie, że poprzedni jakby zespół, który prowadziłem, to mam wrażenie, że tak było właśnie, że wygrałem mistrzostwo, potem nagle właśnie jakby taka była przerwa. O nie, poprzedni zespół, jaki prowadziłem, to Memphis było, ale poprzedni zespół, który prowadziłem w erach, to mam wrażenie, że tak właśnie było, że wygraliśmy, potem przegraliśmy i potem chyba dwa razy wygraliśmy i znowu przegraliśmy, jakby nie mogliśmy się tak rozpędzić za szybko. Ustawię Jordanowi 90 chyba 8 lat miałem ustawić. Del Curry, czy naprawdę będzie regresował w wieku 26 lat, to jest bardzo dziwna rzecz. Mamy nowe właśnie te stroje, jak widać. Nie podoba mi się właśnie, że Del Curry ma regresować. Nie brzmi to normalnie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądał ten. Możliwe właśnie, że pozmieniam tym, którzy zasługują na to. Na przykład właśnie Jordan i Stockton też poszedł w dół w wieku 28 lat, też mi się to niezbyt podoba. Jakby od 30 aby szli w dół, to jeszcze bym zrozumiał. Będę kończył, będę oczywiście kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!